Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Rozmawiamy z Jackiem Puchaczem, prezesem Lubelskiego Związku Kickboxingu. Jacku, lubelski boks ma się znakomicie. Karolina Michalczuk, brązowa medalistka Mistrzostw Świata, Ania Maksim, medalistka Mistrzostw Polski, dwóch mistrzów Polski juniorów, Tomek Smerdel i nasz zawodnik z klubu sportowego Paco Karol Judin. A jak ma się lubelski kickboxing?
Trudno porównywać do boksu, bo to dyscyplina olimpijska, ale chyba nie mamy się czego wstydzić. Mamy medalistów mistrzów świata tu aktualnych, Wojtek Jastrzębski. Niestety kontuzja nie pozwoliła Rafałowi Aleksandrowiczowi zawalczyć o tytuły na mistrzowskiej imprezie w tamtym roku. Tomkowi Borowcowi zabrakło naprawdę niewiele do, do, do medalu na Mistrzostwach Świata. Także jest naprawdę nieźle, jeśli chodzi o full contact. Jeśli chodzi o inne formuły, to tak akurat jesteśmy gościnnie na zakończeniu sezonu Danu Lubelskiego Klubu Sportu Walki Danów Świdnik, którzy mogą się poszczycić naprawdę bardzo dobrymi osiągnięciami w semikontakcie. Nie tylko, bo i w lay kontakcie też wyniki mają. Dwóch kadrowiczów na, na mistrzowską imprezę wyjeżdża na Mistrzostwa Świata, także no chyba naprawdę nieźle. Nie, pewnie zawsze mogło być lepiej, ale nie możemy narzekać.
Danowcy to od lat czołówka, nie tylko polska, ale i europejska. Jaka jest recepta na to, żeby stworzyć tak dobry klub i mieć w nim tak dobrych zawodników, jakim udało się Piotrkowi Bernatowi?
A to chyba właśnie dzisiaj widać na tej imprezie, ile jest dzieci, nawet dzieci, już nie mówię, że młodych osób, tylko dzieci. Jest praca właśnie z dziećmi, zabawa przez właśnie takie imprezy między innymi, bo dzieci muszą się tym bawić. Jak to będzie taki rygor treningowy, to dziecko nie będzie chodziło regularnie. Natomiast jak ktoś jest w takiej formie zabaw i są wyniki, uczy się techniki, rywalizacji, wytrzymałości, szybkości, sprawności przede wszystkim, koordynacji ruchowej, to najważniejsze w takim wieku właśnie. Także to jest tędy droga, także to tu czapka z głowy przed nimi, bo oni z tym dziećmi pracują od dawna i no i stąd te wyniki. Stąd właśnie takie wyniki.
Jacku, poświęćmy chwilę twojej skromnej osobie, były mistrz świata, wielokrotny medalista imprez Pucharu Świata, Mistrzostw Polski. Nie żałujesz troszkę, że ta kariera już twoja sportowa dobiegła końca?
Znaczy, trudno odpowiedzieć na to pytanie. Oczywiście, że to ta adrenalina, no, brakuje tego, ale no, już przychodzi pewien wiek, jeszcze tym bardziej nie będę ukrywał, to nie jest sport, na którym człowiek dorabia się pieniędzy.
Ale to chyba nie była łatwa decyzja powiedzieć, no niestety już stop, już poświęcę się tylko pracy działacza, sędziego.
A trzeba...
Łatwo nie było, ale chyba no już przychodzi taki wiek, że, że już... Znaczy generalnie ja i tak nie mogę narzekać na jakieś tam urazy, kontuzje. Dzięki Bogu ustrzegłem się od jakichś tam poważniejszych urazów. Chociaż oczywiście no, tam jakieś tam były, ale no to takie już taki sport. Natomiast no nie, no już przychodzi taka pora, że wystarczy, no, już niech młodsi zajmują miejsca, walczą. Potem nie wiem, czy to dobrze zabrzmi, ale po prostu już przestaje mi się chcieć w takim rygorze treningowym. Naprawdę to jest, to jest rygor treningowy i to trzeba tego pilnować, a już nie wypada, jak się pewien poziom, poziom osiągnie, nie wypada być nieprzygotowanym, a żeby być przygotowanym, trzeba ciężko pracować.
Jacku, za miesiąc Igrzyska Olimpijskie, tam oczywiście kickbokserów nie będzie, ale będą bokserzy, a mianowicie nasza wspaniała Karolina Michalczuk. Jak typujesz występ Karoli? No znacie się dosyć dobrze.
Znamy się dobrze z Karolą i e, nie wiem, nie chcę zapeszać. Ale znaczy ja jestem spokojny o medal, tylko nie chcę zapeszać. No, odpukam w niemalowane, ale jakiego będzie koloru, będzie zależało przede wszystkim od niej. E, bo nawet pewnie od rywalek też, ale przede wszystkim od niej. Natomiast jeśli medal jest absolutnie w zasięgu.